Promujemy transplantację. Transplantacja jestem na tak. Bez naszej wiedzy, bez trzymania oświadczenia, bez informacji nie wiemy nawet, że chorujemy na nerki, a to w Polsce tylko 4,5 miliona ludzi. W całym naszym kraju 20 tysięcy osób jest dializowanych, ale to co najważniejsze, ponad 2000 osób czeka na przeszczep nerki. Transplantacja, jesteśmy na tak. Zachęcamy, badajmy się i bądźmy świadomi swoich decyzji.
Jesteśmy ze studentami kół naukowych Uniwersytetu Zielonogórskiego, koło PCK Akademickie, koło 36,6 Profilaktyki Zdrowia, koło seksuologii i przygotowaliśmy dla Państwa stanowisko udzielania pierwszej pomocy, resuscytacji krążeniowo-oddechowej, postępowania w zachłyśnięciu, samobadania piersi dla pań i dla panów również, nauka mycia zębów dla dzieci, pomiary parametrów życiowych, tętno, ciśnienie, oddech, saturacja, glikemia.
Możemy tutaj po prostu trafić do większej ilości osób, przede wszystkim pań, ale nie tylko, do rodzin, do panów też jak najbardziej. Powiedzieć, czym się zajmujemy, w jaki sposób możemy pomóc, bo przede wszystkim pomagamy kobietom w różny sposób. Na przykład mamy bezpłatne porady prawne, psychologiczne, co najważniejsze bezpłatne i anonimowe. Także można do nas zajrzeć, można zadzwonić i dowiedzieć się, jak można skorzystać. Ale oczywiście zajmujemy się też zdrowiem, no bo jak będziemy zdrowe, to będziemy w stanie sobie pomóc w innych problemach i naszym rodzinom, bo to jest bardzo ważne.
Jesteśmy taką społeczną inicjatywą, która stara się szerzyć ideę zdrowia psychicznego, profilaktyki zdrowia psychicznego. Organizujemy warsztaty dla młodzieży, również dla dorosłych, dla rodziców, dla nauczycieli, w takim szeroko rozumianym kontekście właśnie uświadamiania, ale też rozpoczęcia pracy nad sobą. Zapraszamy również wszystkich do współpracy na naszą stronę Ku Zdrowiu.
Uważam, że potrzebne takie coś jest czasami. Dużo rzeczy dowiedziałam się.
Jakich?
Na przykład jak badać piersi, bo dokładnie nie robiłam tego nigdy.
Jesteśmy zadowoleni z pikniku, tak. Nie przebadaliśmy się w żadnym stoisku, jednak dużo atrakcji dla dzieci. Było bardzo przyjemnie.
Bardzo fajne wydarzenie dla dzieci i w sumie dla dorosłych też, którzy chcą na przykład się zbadać. Super pomysł.
I dowiedzieliście się czegoś ciekawego?
My akurat załapaliśmy się na pokaz strojów, tak? I poznaliśmy i widzieliśmy piękny strój lubuskiej chyba panny. O, tak, tyle widzieliśmy. Bardzo fajny pomysł.
Dzisiaj Dzień Dziecka, dużo rodzin z dziećmi, pogoda fajna. Mnie osobiście żona już pokazywała centrum rehabilitacji i ortopedii, bo mnie już to w przyszłości czeka, tak?
Myślę, że wiele jest tutaj bardzo ciekawych stanowisk pod kątem tych badań i innych takich rzeczy. Dużo można się dowiedzieć i dla kobiet, i dla mężczyzn, więc warto przyjść na pewno.